Zaprosiliśmy dziewczyny po raz kolejny. Ostatnie nasze spotkanie odbyło się cztery lata temu.
A po czterech latach żegnamy się z nimi. Ptaki odlatują po prostu, żeby zrobić miejsce na nowy kolor.
Uwaga, to nie jest lodówka, to są drzwi do spiżarki, które przypominają właśnie skrzydło lodówki.
W tym miejscu jeszcze widać troszeczkę, była struktura nałożona, którą musimy w tej chwili przykryć.